Nadzieja. Sny. Odkrycia. Przygoda czeka na ciebie i twoje Pokemony. Lato. Cześć, witam was już w drugim odcinku. Zagrajmy w Pokemon White. Tak, widzimy scenkę, w której to profesor Juniper wchodzi do naszego domu i po chwili wychodzi. Sheeste! Doszliśmy od profesor Juniper, czyśmy mieli dostać Pokemona? Ach, co się dzieje z Bianką? E, znów się troszkę spóźniłam? Przepraszam. Bianca. Znam cię od dziesięciu lat i wiem, że nie masz poczucia czasu, ale poważnie, dzisiejszy dzień jest tym, w którym otrzymałem Pokemona od profesor Juniper. Wiem, przepraszam, Sheeste, przepraszam, Charen. Więc gdzie są Pokemony? Zostały dostarczone do domu Sheeste'ego, więc myślę, że on powinien wybrać pierwszy. Naturalnie. Pokemony czekają wewnątrz, wewnątrz tego pudełka. Okej, Sheeste, idź pierwszy i zajrzyj do pudełka. Chciałbym już mieć swojego Pokemona. Przyniosłam trzy Pokemony, jeden dla ciebie i po jednym dla twoich przyjaciół. Proszę, abyście grzeczni, grzecznie dogadali się co do wyboru. Ciesz się swoim Pokemonem. Okej, i możemy wybrać jednego z trzech Pokemonów, oczywiście trawiastego, ognistego i wodnego. Jest to Snivy, Oshawott i Tepig. Ja sobie biorę ognistego Tepiga. I otrzymaliśmy Pokemona. Wow. Okej, a więc teraz mamy tego Pokemona, Charen, ten jest twój. Hej, czemu to ty wybierasz mi Pokemona? Och, nieważne, tak czy siak chciałem wybrać Oshawotta na startera. Wszyscy wybrali Pokemona, więc to jest to? Hej, wiem. Stoczmy walki Pokemon. Bianca. Nawet jeśli te Pokemony są słabe, wciąż nie powinniśmy toczyć bitew w domu. Och, nic się nie martw. Tak jak powiedziałeś, są małe i słabe. Musimy więc pozwolić im walczyć, aby były silniejsze. Już to uzgodniliśmy z Sheestem. Przygotuj się na walkę Pokemon. Sheeste kontra Bianca. Tak jest, moi drodzy. Zaczynamy pierwszą walkę w Pokemon Black and White. Oczywiście wyzwała nas Pokemon trenerka Bianca, która wysyła Snivy'ego.
Jak widzimy, już to nie są walki obrazków. Pokemony się poruszają, są bardzo ładne, Snivy wygląda na pewnego siebie. Oczywiście, jak zawsze, mamy do wyboru kilka opcji podczas walki. Możemy oczywiście walczyć, wow. Możemy spróbować uciec, jednak oczywiście od walki z trenerem nie uciekniemy. Jak widzicie, Tepig posiada dwa ataki podstawowe. Jest to pchnięcie i machnięcie ogonkiem. Możemy również przejrzeć nasze rzeczy. W menu walki są tylko do wyboru cztery kieszenie. I możemy sprawdzić, jakie mamy Pokemony. Oczywiście, jeśli mamy drugiego Pokemona, to możemy zawsze go zamienić podczas walki na innego. Oczywiście kosztem jednej tury, ponieważ walki Pokemon są rozgrywane turowo. O statystykach i tym, i o tym, kto atakuje pierwszy, powiem za chwilę. Ataki, którymi dysponują nasze Pokemony, są póki co najsłabszymi w grze, zdaje się, albo jednymi z najsłabszych. Chociaż teraz e, moc Tekla, pchnie, e, pchnięcia wzrosła, ponieważ w starszych wersjach e, moc wynosiła trzydzieści, a teraz chyba wynosi pięćdziesiąt. Machnięcie ogonkiem e, powoduje lekki spadek obrony przeciwnika. I... A, myślałem, że już będzie wygrana. Jeszcze jeden cios. Tak, Leer również powoduje spadek e, defensywy przeciwnika. I... I... Udało się, moi drodzy. Pokonaliśmy Snivy'ego, tym samym pokonując naszą przyjaciółkę i rywalkę, Biankę. Trener pokonał... E, trenera Pokemon Biankę. Co? <laughs> Nieważne. O, i zwyciężyliśmy, raczej wygraliśmy pięćset pokedolarów. Wow. Sheeste, zostaniesz pewnego dnia świetnym trenerem, mówię ci, bez dwóch zdań. Och, Bianca, mogłabyś się rozejrzeć? What? Co się stało? Pokemony są zdumiewające. Takie małe, ale takie silne. Tak się cieszę, że dostałam Pokemona. Och, przepraszam za twój pokój, Sheeste. Ta jasne, nie ma sprawy. Ty jesteś kompletnie beznadziejna. Ech, przywrócę zdrowie twojemu Pokemonowi. Pokemon Sheeste'ego również potrzebuje naprawy, odświeżenia. Naprawy? Stary naprawy? Och.
Hej, Charen, co powiesz na to, abyś i ty stoczył walkę Pokemon? Wszystko wiesz, jestem pewna, że potrafisz stoczyć walkę tak, aby nie przewrócić pokoju w katastrofę. Jak ja to zrobiłam? Wierzę, że masz rację. Dla mnie to żaden problem, aby utrzymać pokój w jednym kawałku. Poza tym to byłoby nie fair, abyście tylko wy dwaj stoczyli tak zaciętą walkę. Zdecydowałem. Ty będziesz moim pierwszym przeciwnikiem w mojej pierwszej walce Pokemon. Zobaczymy, co potrafisz, Oshawott. Okej, i toczymy walkę teraz z naszym rywalem i przyjacielem Charinem, Charenem, czy jak zwał, tak zwał, który oczywiście wysyła Oshawotta. To, jakiego Pokemona będą mieli nasi rywale, zależy od decyzji, od wyboru naszego Pokemona. Widzicie, jeśli brałem Tepiga, to Charen wybrał Oshawotta, a Bianca Snivy'ego. Gdy wybrał Snivy'ego, to Bianca wybrałaby Oshawotta, a Charen yy, Tepiga. Zależy to od tego, jak mówiłem, o, jakiego Pokemona wybierzemy, jaki typ będzie miał. Ponieważ Bianca zawsze wybiera Pokemona, który jest słabszy od naszego, który jest podatny na nasz typ, zaś Charen wybiera Pokemona, który ma typ silniejszy od naszego. Tak, próbuję jak, jak najbardziej yy, zniżyć obronę Oshawotta, aby... Wow, cios krytyczny. <laughs> Po jednym ciosie padł. Świetnie. Okej, i oczywiście za walkę zdobywamy doświadczenie, które później przekłada się w poziomy. To powoduje wzrost naszych statystyk. I gracz pokonał trenera Pokemon Charina. Ach, więc to jest walka Pokemon. Popełniłem dziwny błąd w mojej pierwszej walce, ale to uczucie. Ech, w końcu, w końcu jestem trenerem. Ech, pójdź lepiej przeprosić twoją matkę za ten zmasakrowany pokój. Och, też lepiej pójdę. O matko, mój mały pokoik. Ale coś ślady łap na suficie. Bardzo przepraszam za ten kłopot, proszę pani. No cóż, możemy posprzątać. Posprzątać? Nie martw się, zajmę się tym. Czy nie powinniście spotkać się z profesor Juniper? E, tak, e, dziękujemy i przepraszamy. Chodźmy, pójdziemy podziękować profesor Juniper. Poczekajmy przy wejściu do laboratorium Pokemon. Och, e, czekajcie, muszę zajść najpierw do domu. Dzięki za zaproszenie.
Mój, mój mały Sheeste. Walki Pokemon są bardzo żywe, nie sądzisz? Słyszałem krzyki Pokemonów aż tutaj na dole. To przywołuje wspomnienia mojej pierwszej walki Pokemon. Och, i wiesz co? Po każdej walce twój Pokemon potrzebuje odpoczynku. Twój Pokemon wygląda świetnie. E, teraz, kiedy wchodzisz, nie zapomnij swojego krzyża od coś tam. Krzyża od Chrysfera? <laughs> Nieważne. Tak, ale mamy ten przedmiot, chowamy do, do kieszeni z przedmiotami kluczowymi. Idziesz podziękować profesor Juniper, prawda? Lepiej już idź, kochanie. No to ja dzięki, mamo. Okej, a więc w tym odcinku stoczyliśmy walki i tak niczego się nie dowiedzieliśmy. Ale to się zmieni już w następnym odcinku. Zagrajmy w Pokemon White. Do tego czasu, cześć!